Cześć, z tej strony Nikodem, witam was w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Roblox i chciałbym, żebyście zasubskrybowali mój kanał z dzwoneczkiem, kto jest nowy, no i łapka w górę, jak wam się spodoba oczywiście, nie? No i dzisiaj gramy w Roblox, ale w chowanego i na końcu pokażę wam, jak się nazywam. To byście możecie mnie dodać w Robloxie. O. Na razie się nie wczytuję. Nie wiem czemu. Oho. Lagi. Jak będą małe, to sorki, ale mam nadzieję, że nie będą lagów. <clears throat> O, it. O, już będą, widzę. O, ja mam dwa konta. Ja kiedyś grałem w Roblox, ale widzę, że są lagi. Nie wiem, co oni robią, ale okej. Ta stoi. Ten też, ta jest w krzakach. Ta stoi. O, <laughs> już od razu mnie widzę, proszę. Akcept. O, i ten chyba może patrzeć chyba... Ten chyba patrzy przez kamerkę, chyba mi się wydaje. Tak, ten patrzy przez kamerkę chyba, ten mój kolega ma tego i nawet kozak. Na tym drugim koncie też mam, na drugim koncie, bo mam drugie konto, też mam tego. Zaraz się widzimy, jak no będzie runda. Dobra ludzie, zostało 11, 10, 9 sekund. I tak. O, moja kuzynka krzyczy, ale chyba wy słyszycie, ale nie, albo nie, nie wiem. No i 2, 1, no i go. Ile? Tylko trzech, ale słabo. Która mapa, która mapa, która mapa? I kto jest nowy, to bym chciał, żebyście zasubskrybowali mój kanał z dzwoneczkiem, kto jest nowy oczywiście, żebyście nie przegapili moich kolejnych filmów. No i o, to mój skin z tym łańcuchem. Ja wam... O, to jest ten skin z myszką i ten, nie? Jakaś dziewczyna Ania Q... O, 0, czy tam... No, jakoś tak.
O, to ja. Oho, to ja. Skaczę. Hej, ja mam jeden patent, ale ja wolę... Mam nadzieję, że nie będą <laughs> dialogów, ale ja wolę iść daleko tam. Daleko, daleko. Daleko, daleko. A fajny skin? Ocencie w komentarzach. Napiszcie fajny skin, tak. Dobra, ludzie. Zrobiłem cięcie. Ale nie wiem, gdzie jest ten. Tutaj gdzieś się chyba patrzało. Nie. O, się wystraszyłem już. A, tu. Gdzie on jest? Ja tam jestem, dobra. To od razu uciekam sobie tu. <clears throat> Oła, o, o. Ja nie chcę żadnych SMS-ów, tylko ani lagów. Proszę. Serio. O co chodzi? Dobra, uciekam, bo on pewnie już tam jest. Dobra, idę tu. Ludzie, idę tutaj. Idę tu, o. Ładnie. I nie cięcia, ani nic, tylko chciałem... Oj. Tylko chciałem sprawdzić, gdzie on jest. Luzik. Luzik. Się trochę poruszam chociaż. On tam gdzieś jest, nie? Ciekawe, czy mnie zobaczy, gdzie on jest. O, tu, skacze tam. Tam, o, tam skacze teraz. Czekaj. Nie, już mnie nie widać. O, tam jestem, widzisz? Widzicie? No, tam jest. Ja się schowam tu. Lepiej, bo jeszcze... Kurde! O. Jak chcecie kolejny odcinek, to napiszcie tak. Chcemy Roblox. Gdzie on idzie? No i no luzik, no. Luzik na pewno. O! Znalazł kogoś. Znalazł kogoś, widzę. Jak ja dawno w Robloxa nie grałem, może rok temu grałem już.
Ciekawe, jak ona tam wlazła. <clears throat> Ciekawe, jak ona tam wlazła w ogóle pod. Dobra, idę się trochę poruszyć, bo mi się nudzi. Tylko on będzie może mnie widział. No ja wiem. Ryzykować, nie ryzykować? <laughs> Nie ryzykuję. A jakbyśmy może tutaj... Jakby powiedzmy mnie gonił, gonił. O nie! Najgorzej. A tak to już bym miał już taką kampę. Chyba ostatnio mi się tak... Nie wiem, chyba może rok, czy tam... No rok i miesiąc temu. No jakoś tak. O, 20 sekund. Jakoś weszłem i on nie mógł mnie w ogóle ten dotknąć. Ja w ogóle wychodzę. No, może mnie już dotknąć. I co on mi niby zrobi? Przecież ja mogę nawet do niego podbiec. Podbiec. <laughs> No. No i tak się kończy. Pozbieramy może na ten, nie? Na jakąś inną postać, jakbym był item. Jakoś tak ta postać się nazywa, goni. <laughs> Ale ja nie chcę być item. Ja nie chcę być item, bo to słabo wyjdzie. Ja się boję. <laughs> Ja mam zawsze taki trochę stresik. Dobra, to nie... Nie! No serio? Ojej. Ile sekund muszę czekać? Ojej. Przedtem było chyba 20 sekund, nie? Jakby tu stała. Jakby 10 osób tu stało. Nie no, nie 10, dobra. Jakby 3 osoby stały. To by było 6, 7 albo 6 osób. Tak? 7. No. 3 osoby. Jakby tu były. Ale jedną od razu złapię. A tu hajs się chyba za to dostawa, bo... Dostała czy nie? Dostawa się hajs za to? Że ona teraz ucieknie, czy nie? Ucieknie na 100%. Co z nim jest? No, dostawa się. Ja wiem, gdzie oni mogą być.
Tu będą. Ej, no serio! Zrobimy tak. Nie wiem, gdzie to jest w ogóle. Dobra. Bo niektórzy się tu kampią i wracają tutaj, do tej, tam gdzie czekam na ten. Tylko nie wiem, gdzie oni teraz są. I to taka duża mapa. Kumasz? 7 osób? Jak 7 osób? Co? Przecież niemożliwe, żeby było 7 osób, a nie 8. Serio, lagi. Ja sobie mogę poczekać. Znam jeszcze fajne miejsce takie jedno. Chyba lodówka taka czarna była, tylko tam się nie dało. Jak to? Trudno było wyskoczyć, o, tak to mogę powiedzieć. Serio nie mogę nawet. Albo w tej, albo tutaj, albo tutaj, nie? Mogło. O nie. Nie no serio! To bez sensu trochę. Ja nie chcę tego. Tu mogę chociaż. A nie chcę kleju. Jest tu kto? I teraz powiedz, że nie wyskoczę. Nie. A mogę się odbić w ogóle? No serio, no ja... O, mogę jednak. No nie wiem, gdzie oni są w ogóle. Tu w sumie mogą być, ale... Ja nie chcę kleju, powiedz. Mogę? Wejść mogę. Jezu. Nie ma. Dobra, trudno. Nie ma, to nie ma. O, nie mogę wyjść nawet. O, już. Myślałam. Gdzie oni mogą być, ej? Co to? Ja nie chcę tego. Czegoś. Akcept. Kurde, no. No co? No. A tu?
Nie wiem, gdzie oni są. O! Ja. Nie wierzę, no nie wierzę, no. O! Zapomniałem w ogóle, że takie coś jest. Nie, no nie wierzę, no. No dobra. I macie już mój nick nade mną. Nikodem YT 1432. W ogóle powiem tak. Trudne trochę. Zrobimy cięcie i po chwili się zobaczy. Jak nie, ja już nie chcę szukać. Dobra ludzie, tak chciałem powiedzieć, że to będzie koniec na odcinek, ale chciałbym, żebyście zasubskrybowali mój kanał z dzwoneczkiem, kto jest nowy, to łapka w górę, jak wam się spodoba i siema, ale najpierw cięcie.